Witajcie z Dzukii, to program Unia Kulinarna i prowadzący Greta Dzukija to region położony na południu Litwy, słynący przede wszystkim z lasów obfitujących w jagody i grzyby oraz wytwórców lokalnej, tradycyjnej żywności.
I Łukasz. A wiemy przecież, że najlepsze jest to, co wyhodowane i wyprodukowane we własnym gospodarstwie. Dziś odwiedzimy miejsce, gdzie są szczęśliwe krówki i najlepsze, najprzepyszniejsze sery.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Gospodarstwo nosi bardzo ciekawą nazwę Varinis Puodas. Dlaczego?
Pirmas buvo varinis puodas, mes turėjome 100 litrų varinį puodą.
Mój wspólnik Audrius był na stażu we Francji. Tam tradycyjnie produkcja serów odbywa się w dużych miedzianych kadziach.
Mano kolega Audrius, jisai stažavosi Prancūzijoje ir Prancūzijoje tradiciškai daroma sūriai variniame puode.
Uznaliśmy, że my też tak będziemy robić. Mieliśmy taki 100-litrowy miedziany gar, stąd ta nazwa.
Pana gospodarstwo słynie z serów. Czym są tak wyjątkowe?
Mes turim savo karves, patys melžiam, patys darom ir mes darome sūrius tai vat Bet pagal prancūziškus receptus, nu, grubiai tariant,
Sery produkujemy z surowego mleka. Mamy własne krowy, sami je doimy. Latem krowy żywią się wyłącznie trawą na pastwisku, a zimą sianem. Sery robimy według francuskiej receptury.
va toks išskirtinumas didžiausias, ko gero, yra, kad pirma darom tik iš savo karvių pieno, antra, kad
Mleko powinno więc być od krów, którym nie podawało się żadnych fermentowanych pasz.
A czy pana krówki rzeczywiście są szczęśliwe?
Oczywiście, sami widzieliście, że swobodnie pasą się na łące.
nu, taip, be abejo. Nu, jo, tas yra laisvė, jos visiškai laisvai gano.
Pewien Francuz mówił, że chciałby być krową w naszym gospodarstwie.
A czy właśnie nasze litewskie, lokalne sery mogą dorównać z tym francuskim?
Jest to inny sposób produkcji.
Čia visiškai skirtingas, ta prasme, skirtingas darymas.
My dodajemy podpuszczkę, a francuskie sery powstają zazwyczaj poprzez dodanie kwasu mlekowego i podgrzewanie.
Čia yra fermentas, su fermentu darom, o tenai yra rūgštinė.
Widzicie tu serwatkę, która już się oddzieliła.
Nu,
Ale to nie twaróg.
Nie, jeszcze nie. Możemy zrobić też ser twarogowy, ale generalnie produkujemy sery dojrzewające.
dar ne. Bet ko gero panašiai daroma.
Czy proces wyciskania sera jest skomplikowany?
Nu ne, nėra sudėtinga.
Nieskomplikowany. Mogę wam pokazać, jak to się robi.
To jest chyba bardzo ciężkie.
Jakieś 5 kg. To serwatka.
Jo, čia iššilus nutakas.
Tu były podgrzewane formy.
Čia buvo pašildomi formos.
Teraz oddzielamy masę od serwatki. Wybieramy masę serową i wkładamy do formy.
Traukinės
Będziemy tu mieli 3 sery.
Tai va, dabar išimame.
Przedtem masę przez 45 minut podgrzewaliśmy do 50 stopni.
Čia yra masė.
Serowar musi mieć mocne zęby. Każdy rodzaj sera wymaga innej temperatury.
Čia taip darom tris sūrius.
Ten, który tu powstaje, potrzebuje 50 stopni, bo będzie to ser twardy.
Tai čia 45 minutės 50 buvo Prancūzijoje, tai 700 litrų ištraukinėja vienu metu.
Ten proces nazywany polowem. We Francji widzieliśmy, jak serowar wyciągał masę z 700 litrów.
Ten parodysim vėliau, žinai.
I pan to robi codziennie, każdy dzień.
Codziennie i w święta też. W Boże Narodzenie nie pracuję, bo są urodziny mojego taty, ale ktoś inny i tak musi to zrobić. A codziennie dlatego, że używamy mleka z porannego i wieczornego udoju. Tu jest 200 litrów mleka. Gdybyśmy go nie zużyli, jutro mielibyśmy już 400 litrów. No i tak powstaje ser twardy.
Bardzo panu dziękujemy.
To było bardzo ciekawe.
Dziękuję, że nas odwiedziliście.
Sery to tradycyjny przysmak litewski, więc zróbmy jakieś danie z serem, ale wyjątkowe.
Proponuję więc tartę serową z kurkami.
Super pomysł, a do naszej kuchni zaprośmy muzyka Rafała Jackiewicza. Witaj, Rafale, jak tam letni sezon muzyczny? Dużo masz koncertów?
Witajcie. Latem jest dużo koncertów.
To co sądzisz o krótkiej przerwie i wytrawnej tarcie serowej z kurkami?
Uwielbiam dobrą kuchnię, danie brzmi obłędnie, wpadam do was.
Super, do zobaczenia, pa! Ser to produkt znany od czasów starożytnych cywilizacji. Najstarszy dokument opisujący techniki produkcji sera pochodzi z trzeciego tysiąclecia przed naszą erą. Sery były znane od chwili udomowienia bydła i odkrycia, że mleko zwierzęce nadaje się do spożycia. Jeśli chodzi o sery twarde, można przyjąć, że na pewno są produkowane od X wieku. W średniowieczu głównym ośrodkiem szerzącym umiejętności agrotechniczne, w tym serowarskie, były klasztory cystersów. Litewscy możnowładcy smak serów dojrzewających poznali wraz z przyjęciem chrztu Litwy. Na stale do kuchni litewskiej wprowadziła je Bona Sforza. Sprowadzane z zachodniej Europy sery najpierw pojawiły się na stołach arystokracji, następnie szlachty, duchowieństwa. Produkcja lokalnych serów dojrzewających na szeroką skalę rozpoczęła się w pierwszej połowie XX wieku.
Tarta na bogato. Będzie ser, będą kurki, będzie chrupiące ciasto. Uwierzcie mi, palce lizać.
A do przygotowania tarty będziemy potrzebowali mąki, masła, sera, jajek, ziemniaków, cebuli, marchwi, czosnku, kurek, piersi z kurczaka, śmietanki, soli, pieprzu, wody i cukru.
Na początek zróbmy ciasto kruche, więc będę potrzebował mąki oraz dobrze schłodzonego masła.
A ja pokroję dwie nieduże główki cebuli w drobną kostkę.
Na stolnicę wyrzucam 300 gramów mąki pszennej i dodaję 150 gramów schłodzonego masła, czyli 3/4 kostki. I teraz nożem trzeba tą całą mieszankę posiekać. Masło siekamy do tego momentu, aż będzie w drobnych kawałeczkach. Dzisiaj robimy ciasto kruche bez dodatku jajka. Takie ciasto najlepiej nadaje się do wytrawnych tart. Kiedy mamy już posiekane masło z mąką, w tym momencie dodajemy jedną łyżkę cukru oraz jedną łyżeczkę soli.
A cukier, chociaż robimy wytrawną tartę, dodajemy po to, aby ciasto było zrumienione. Trochę wymieszamy. Formujemy górkę, robimy wgłębienie i dodajemy 1-2 łyżki wody.
Także w drobną kostkę kroimy dwie marchewki.
Zaczynamy mieszać najpierw nożem, a następnie już ręką. Jeżeli widzimy, że ciasto nie chce się formować, to dodajemy jeszcze trochę zimnej wody. Ciasto staramy się wyrobić jak najszybciej, aby minimalnie ogrzać masło. I już mam uformowane ciasto. Trzeba go teraz owinąć w folię spożywczą i włożyć do lodówki na około 30 minut.
Dwa ziemniaki kroimy w cienkie plasterki. Kluczowym elementem nadzienia tarty jest lokalny litewski ser, którego potrzebujemy około 150 gramów i musimy go zetrzeć na tarce o grubych oczkach.
A ja na patelnię wlewam trochę oleju. Jasne, olej rzepakowy. I będę obsmażał wszystkie składniki, które dodamy do naszego nadzienia. Greto, musisz spróbować tego sera i powiedzieć, jak ci smakuje.
Idealny, bo ja wszystko uwielbiam, co jest z nabialu, a oczywiście sery to jest najlepsze, co mógł człowiek wynaleźć.
Właśnie, a kiedy sery są lokalne i wędrują do naszej kuchni przez około jeden dzień, a nie tak jak na przykład te zagraniczne wędrują około 2 tygodni, to smakują jeszcze lepiej. Teraz na patelnię wrzucam marchew oraz cebulkę i muszę je lekko zeszklić.
Smak tarty podbije czosnek, potrzebujemy 2-3 ząbki.
Cebulka zeszklona i marchew też. W tym momencie dodajemy 300 gramów kurek. Rzecz jasna, kurki przed tym umyliśmy bardzo dokładnie i dobrze osuszyliśmy. Kurki należy myć w zimnej wodzie.
No i też nie ma sezonu letniego bez kurek.
No właśnie. I dodajemy je w całości. I tak na średnim ogniu trzeba to przez 5-6 minut podsmażyć.
Bazę tarty stanowi szklanka śmietanki i 4 jajka, które musimy wymieszać.
Kurki są prawie usmażone. W tym momencie dodaję czosnek. Kurki uduszone i lekko podsmażone i teraz trzeba je wyłożyć do miseczki. I teraz na patelnię i znów wlewamy trochę oleju. Szybko pokroimy jedną pierś z kurczaka. Takie nawet dosyć duże kawałeczki. I taką pierś trzeba usmażyć.
Do bazy śmietankowo-jajecznej dodajemy sól i pieprz.
Także solimy i dodajemy pieprz do kurczaka. Smażonego kurczaka przekładamy do misy z kurkami.
Ja przyniosę ciasto z lodówki.
A ja wymieszam składniki nadzienia. Więc do masy jajecznej dodaję kurki oraz kurczaka. Nie mogą być gorące, mogą być tylko trochę ciepłe.
Ciasto jest schłodzone i bardzo elastyczne.
Także do nadzienia dodaję 3/4 części starkowanego sera. Pozostałą częścią posypiemy powierzchnię. I znów wymieszamy.
Dorzucamy pokrojone ziemniaki. Schłodzonym ciastem wylepiamy formę.
Ustawię piekarnik na 180 stopni. Ostatnim dodatkiem do nadzienia będzie natka pietruszki. Trzeba ją drobno posiekać.
Na gotowy spód wlewamy nadzienie i posypujemy serem.
Tartę z serem i kurkami pieczemy przez około 1 godzinę w 180 stopni.
Ja bym taką tartę zrobiła na jakiś wieczór z przyjaciółmi, tylko dobrej muzyki brak.
Nie martw się, bo nasz dzisiejszy gość to muzyk Rafał Jackiewicz. Rafał Jackiewicz, pochodzący z Niemenczyna saksofonista, producent muzyczny, kompozytor, prezes polskiej sceny muzycznej na Litwie, absolwent Akademii Muzycznej w Bydgoszczy w klasie saksofonu oraz dyrygentury jazzowej, laureat krajowych i zagranicznych konkursów, lider zespołu Rafał Jackiewicz Quartet, z którym w 2021 roku wydał debiutancką płytę pod tytułem Sometimes.
Witaj, Rafale.
Witaj.
Cześć.
Cześć.
Wileńszczyzna słynie z młodych Polaków muzyków, a dlaczego ty wybrałeś tę ścieżkę?
Od zawsze muzyka mnie fascynowała. Chciałem podążać tą drogą, więc wybrałem tą edukację i tą ścieżkę.
A jak właśnie rozpoczęła się twoja przygoda z muzyką? Kto ci tą otworzył, tą drogę?
Edukacja zaczęła się w szkole muzycznej, później konserwatorium muzyczne, studia, akademia muzyczna, więc to długi tok nauczania.
Ale właśnie sam postanowiłeś, czy jednak rodzice?
Tak, zawsze prosiłem rodziców, żeby mnie zaprowadzili do szkoły muzycznej, więc później też prosiłem, żeby do konserwatorium mógłbym pójść się uczyć i zawsze ze mnie była ta inicjatywa, ode mnie.
A ta ścieżka muzyka jest trudna?
O, to chyba jak każdy zawód, są też swoje plusy i minusy, więc każdy wybiera to, co mu się podoba po prostu. A ja wybrałem, mi się podoba muzyka, więc jestem zadowolony.
A właśnie jakie są te minusy i plusy takiej pracy?
<laughs> O, nie ma stabilności, więc to, co ostatnio pokazała nam pandemia, że w czasie pandemii nie mieliśmy w ogóle pracy, bo były zabronione koncerty. Ta praca też nie polega na 8-godzinnym etacie tam, że od 8 do 17, więc są miesiące, kiedy się gra więcej koncertów, są kiedy mniej po prostu. Dużo też wyjazdów, różne gastrole zagraniczne i trasy koncertowe.
Koncertujesz wiele. Czy masz jakiś koncert, który zapadł ci w pamięci najbardziej?
Chyba tak, ale to nie był na saksofonie koncert, bo przypadkowo jechałem do Poznania z orkiestrą Uniwersytetu Wileńskiego, Dentą.
Aha.
Tam duży skład jechał, znaczy z chórem, ale sama orkiestra była zmniejszona, kameralna, Denta, z 20 osób. I przez to, że był okrojony skład, nie wzięli ze sobą dwóch perkusistów, tylko jednego. A ja miałem z nimi dojechać do Poznania i zostać, a oni dalej jechali do Luksemburgu. Więc w Poznaniu mieli postój 8-godzinny i podczas tego postoju moje plany się zmieniły w Poznaniu, bo tam nie mogłem załatwić tego, po co jechałem. I dyrygent mówi, to jedziemy dalej. I pojechaliśmy tak do Luksemburgu. Miałem po prostu tak z nimi pojechać. A okazało się później, że mieli próbę i strasznie im brakowało jeszcze jednego perkusisty. Przyszedł dyrygent i poprosił mnie, czy mógłbym zagrać na talerzach orkiestrowych takich trz, trz. Co prawda nie mieli tych talerzy, mieli tylko hi-hat, więc musiałem sobie dorobić rączkę do górnego talerza. Pierwsza część koncertu to były różne litewskie patriotyczne piosenki, hymn, więc pierwszą część tak stukałem mocno, a druga część z chórem, msza, więc tam już talerz stał i musiałem tylko takie upiększenie robić.
Czyli muzyk musi być uniwersalny, może zagrać i na saksofonie jazza, i właśnie na bębenkach.
Tak. Marszowe, tak, marszowe talerze też można.
A co jest z gotowaniem? Czy muzycy jazzowi gotują?
Tak, jak najbardziej. Szczególnie w trasie, jak jesteśmy, więc po kolei każdy coś przygotowuje. W domu też jakieś dania gotujemy.
A masz jakieś danie popisowe swoje?
Och, popisuję się litewskimi przepisami w Polsce dla wszystkich. <laughs>
A co najczęściej właśnie?
A najczęściej to chyba kibiny i leniwiec, ciasto.
O, kibiny, siekasz mięso, tak?
Tak, tak.
O, no to znaczy poprawny przepis. A my Ciebie poczęstujemy dzisiaj daniem bardzo letnim, bo mamy tu tartę z kurkami, z litewskim lokalnym serem, no i z jeszcze kilkoma dodatkami i musi to smakować jak prawdziwe lato na talerzu. Więc zapraszamy na degustację. Smacznego!
Smacznego.
Wyśmienita tarta. Gratulacje.
Ser trzeba odpowiednio przechowywać. Jak? Już podpowiadam. Sery trzeba trzymać w pojemniczkach hermetycznych. Wystarczy włożyć do naczynia z serem kostkę cukru, a wchłonie ona wytwarzaną wilgoć. Taki sam efekt uzyskamy, wsypując na spodeczek sól gruboziarnistą i wstawiając do pojemnika z serami.
Naszym gościem był muzyk Rafał Jackiewicz. Bardzo Ci dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję.
Dziękuję. Do spotkania za tydzień. Będzie inspirująco i smacznie.
Mam jeszcze dla Was taką zagadkę, gdyż przyniosłem ze sobą dziś do studia dwa saksofony. Zagram teraz taką melodię z polowania leśnego po zbieraniu grzybów, więc, a później będzie pytanie. Więc pytanie brzmi, jakie rodzaje saksofonów znasz?
Proste. Alt, sopran.
Jakie jeszcze? Jest cztery takie są podstawowe.
Tenor, bas, baryton.
Baryton, super. Więc oprócz tego jeszcze jest sopranino, soprillo, C-melody, tubax i basowy saksofon.
Tego już nie wiem.
Ale są cztery podstawowe, które odgadłeś.
Znam saksofon.
No, jednak twoje wykształcenie muzyczne nie poszło na darmo.
Wiem.
<laughs>